Bardzo dużo. Serdecznie Państwu gratuluję i chciałam Państwu życzyć, tak jak ksiądz proboszcz powiedział, dużo zdrowia. Zazdroszczę Państwu, że wytrwaliście te 50 lat, że te wichury i podmycia, nic Państwa, że tak powiem, nie ruszyło, tylko jesteście Państwo tutaj i możecie dawać przykład, no myślę, że wszystkim, nie tylko swoim dzieciom, swoim wnukom, ale nam również, nam jako młodszym mieszkańcom gminy Babice. Dziękuję Państwu jeszcze raz za to bardzo serdecznie.
Pani kierownik praktycznie powiedziała wszystko, co można powiedzieć, składając gratulacje Wam za 50 lat pożycia małżeńskiego. I tak jak tu ksiądz proboszcz w kazaniu mówił piękne słowa odnośnie tego fundamentu, to jak widać po wpisach, które miały miejsce, czyli 100, ponad 20 par, które zawarło związek, dzisiaj mamy okazję spotkać się w dużo węższym gronie. Ale to też jest, szanowni państwo, dowód na to, że ten fundament, który był lata temu, był fundamentem budowania rodziny, był dużo mocniejszym fundamentem, niż dzieje się to we współczesnych latach, w współczesnym czasie. To jest też pewien sygnał dla naszego pokolenia, dla naszych, dla młodszych pokoleń, żeby jednak robić wszystko, by ten fundament wzmacniać, by go poprawiać i abyśmy mogli budować trwałe rodziny, trwałe związki funkcjonujące na wiele, wiele lat.
Przede wszystkim za zdrowie Was, jubilatów, za szacunek i uznanie otoczenia, a przede wszystkim Waszych najbliższych, za radość życia, radość współżycia z najbliższymi szczególnie. Dużo zdrowia.
100 lat.
100 lat.
100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Niech im gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności świeci coraz jaśniej.